Szanowni Panowie Ministrowie, Szanowni Państwo Ministrowie, wielce Szanowny Panie Marszałku, Pani Wojewodo, Szanowni Państwo Posłowie, Senatorowie, wszyscy dostojni przybyli goście, nasi drodzy goście ze Stanów Zjednoczonych, bardzo serdecznie witamy. Proszę Państwa, ogromnie dziękuję i ogromnie się cieszę, że po raz czwarty tutaj właśnie w Rzeszowie, w tym pięknym obiekcie odbywa się Kongres pięćset dziewięćdziesiąt. Jedna z największych w naszym kraju, jedno z największych w naszym kraju wydarzeń o charakterze spotkania gospodarczego, gdzie dyskutujemy o ekonomii, gdzie dyskutujemy o przyszłości polskiej gospodarki, gdzie dyskutujemy o przyszłości Rzeczypospolitej, o tym, co jest nam jeszcze potrzebne, o tym, co powinniśmy zrobić, aby Polska rozwijała się jak najlepiej i abyśmy zrealizowali nasz najważniejszy cel. Nasz najważniejszy cel, mówię w sensie politycznym. Zawsze to podkreślam, tym najważniejszym celem jest podnoszenie poziomu życia Polaków, zwykłych obywateli. To jest najcenniejsze, to jest najważniejsze i to jest to, co chcemy osiągnąć. Chcemy to osiągnąć poprzez mądrą politykę, chcemy to osiągnąć poprzez dobre rozwiązania legislacyjne, ale przede wszystkim chcemy to osiągnąć poprzez rozwój polskiej gospodarki. Mam pełną świadomość, że rozwój polskich firm, że polskie firmy coraz potężniejsze, coraz mocniejsze, mające coraz większe możliwości inwestowania i zatrudniania pracowników, to także polskie firmy, które będą w stanie coraz więcej pracownikom płacić, które będą w stanie rozwijać się, które będą w stanie w jeszcze większym stopniu niż dotychczas realizować także i ekspansję na zagraniczne rynki gospodarcze. To jest nasz kierunek. My, proszę Państwa, przede wszystkim mamy jedno. Mamy ogromną ambicję i ogromną wolę. Wolę tego, żeby to, co było naszym programem jeszcze cztery lata temu, stało się i stawało się dzisiaj i w przyszłości faktem. Żeby Rzeczpospolita była państwem coraz mocniejszym, była państwem coraz zamożniejszym, żeby przede wszystkim młodzi ludzie, ale nie tylko młodzi, którzy przed kilkoma, czy przed kilkunastoma, czy przed kilkudziesięcioma czasami ci starsi laty opuścili Rzeczpospolitą, wyjechali za chlebem poza granicę, dzisiaj przekonali się, że warto do Polski wrócić, że Polska dzisiaj proponuje warunki lepsze niż to, co oferują państwa na zachodzie Europy, czy też to, co czasem można uzyskać za oceanem. Że warto wrócić na swoją ziemię, że warto wrócić do swojego miejsca, z którego często się wyszło, a czasem może nawet warto przyjechać do Polski, jeżeli ktoś się urodził w polskiej rodzinie, nawet poza granicami. Proszę Państwa, Ja wiem o tym, że to są, ktoś powie, ambicje bardzo wybujałe. Tak, ale jestem przekonany, że jeżeli nie ma się bardzo wybujałych ambicji, to osiąga się bardzo niewiele. My mamy ambicje wybujałe po to, żeby osiągnąć jak najwięcej. Dzisiaj cieszę się, że mogę Państwa spotkać po raz kolejny. Dziękuję wszystkim wystawcom, dziękuję wszystkim obecnym, dziękuję wszystkim, którzy przyjęli zaproszenie na ten kongres. Przed nami kolejny rok funkcjonowania polskiej gospodarki, przed nami kolejna perspektywa finansowa w Unii Europejskiej, przed nami kolejny polski budżet, którego projekt został przygotowany i przedłożony. Budżet po raz pierwszy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku zrównoważony, bez przewidywanego deficytu budżetowego. Budżet, który w moim przekonaniu jest budżetem ostrożnym, bo przewiduje trzy i pół procent wzrostu produktu krajowego brutto, podczas gdy w tej chwili mamy ponad pięć procent tego wzrostu. Budżet, który przewiduje dwu i pół procentową inflację, ale też budżet, który przewiduje prawie czterysta trzydzieści miliardów złotych wydatków budżetowych. Wydatków budżetowych, które mogą być realizowane dzięki temu, że jest mądra, skuteczna i dobrze prowadzona polityka podatkowa, za co bardzo dziękuję polskiemu rządowi na czele z panem ministrem finansów. Proszę Państwa, Polska się rozwija. Polska się rozwija bardzo dynamicznie. Widać to tutaj na Podkarpaciu, mówił o tym przed chwilą pan marszałek. Ale rozwijają się także i inne regiony Polski. Zadanie absolutnie nie jest zakończone. Ja powiem tak, my jesteśmy cały czas na początku realizacji tego wielkiego zadania. Jest bardzo wiele elementów, których dzisiaj jeszcze cały czas w Polsce brakuje, chociażby wspomniane rozwiązania, wspomniane przez pana marszałka rozwiązania o charakterze infrastrukturalnym. Tak, jeżeli będzie Via Carpatia, jeżeli będzie Via Baltica, jeżeli będzie Rail Baltica i inne drogi, które cały czas są w planach, Polska będzie mogła się rozwijać jeszcze dynamiczniej. Polska będzie miała jeszcze lepsze perspektywy biznesowe, gospodarcze. Państwu będzie łatwiej funkcjonować, będziecie mogli szybciej dotrzeć do swoich kontrahentów, będziecie mogli szybciej dowieźć swoje produkty, czy też szybciej odebrać produkty, które zamówiliście. Ale to nie tylko Rzeczpospolita. To współpraca rozwijająca się w tej chwili dynamicznie ze Stanami Zjednoczonymi w bardzo wielu obszarach i w obszarze, w obszarach czysto gospodarczych, ale także i w obszarze militarnym. Cieszę się ogromnie, że w Poznaniu zostało zainaugurowane dowództwo amerykańskiej dywizji. Cieszę się ogromnie, że udało nam się zrealizować założone przez Stany Zjednoczone wymogi dotyczące Visa Waiver Program. Mam nadzieję, że niedługo już będzie można do Stanów Zjednoczonych podróżować bez wiz.
I że to spowoduje, że ruch turystyczny pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi także i znacząco wzrośnie, a mam nadzieję, że za tym pójdzie również i wzrost wymiany gospodarczej. Mam nadzieję, że Stany Zjednoczone włączą się w nasz wielki projekt Trójmorza, który teraz realizujemy w naszym regionie Europy, w ramach naszego rozwoju także i w Unii Europejskiej. Współpracujemy z naszymi sąsiadami, współpracujemy z tymi, którzy przez dziesiątki lat dzielili z nami wspólny los. Wspólny los krajów, które znajdowały się poza żelazną kurtyną, które nie były w pełni wolne, które nie mogły się w pełni rozwijać tak jak zachód Europy, które w związku z tym poniosły ogromne straty i czasowe, i gospodarcze, i majątkowe, i jeżeli chodzi o poziom życia ludzi. My to wszystko dzisiaj odrabiamy. Chcemy ze sobą współpracować jak najlepiej, ale chcemy być też dostrzegani przez kraje zachodu Europy jako ci, którzy mają ogromne ambicje, ale także jako ci, którzy w związku z tym zasługują na wsparcie. W związku z tym chcemy, żeby na, była na dotychczasowym proporcjonalnym poziomie utrzymana polityka spójności, również jeżeli chodzi o przyszłą europejską perspektywę finansową. Chcemy, żeby w jeszcze większym stopniu umożliwiono rozwój naszego rolnictwa. Chcemy być w jeszcze większym stopniu eksporterem żywności, chcemy być pod tym względem jeszcze sprawniejsi, jeszcze doskonalsi. Chcemy rozwijać wszelkie obszary naszej gospodarki i chcemy właśnie dzięki temu stawać się krajem coraz zamożniejszym, a przede wszystkim krajem coraz zamożniejszych ludzi. Tak jak powiedziałem na wstępie swojego wystąpienia, to jest nasza wielka ambicja. Głęboko wierzę w to, że zgromadzeni tutaj przedsiębiorcy i z Polski, i z zagranicy pozwolą nam to zadanie zrealizować, że polska gospodarka będzie się stawała coraz silniejsza, że wejdziemy do dwudziestki najsilniejszych gospodarek na świecie, że będziemy się stawali państwem coraz mocniejszym i coraz znaczącym i w naszej części Europy, ale nie tylko, także w całej Unii Europejskiej i na świecie. Życzę Państwu owocnych spotkań, życzę Państwu tutaj na Kongresie pięćset dziewięćdziesiąt dobrych rozmów, dobrych negocjacji gospodarczych. Mam nadzieję, że to wydarzenie, które liczę na to, że przy swojej czwartej edycji wpisuje się już w pewną tradycję polskich wydarzeń o charakterze gospodarczym, że ono będzie się rozwijało. Życzę Państwu wszelkiego powodzenia, udanych spotkań, dobrego czasu spędzonego tutaj w Rzeszowie na Podkarpaciu i powodzenia w przyszłym roku gospodarczym. Wszystkiego dobrego.